Yeah. If you fuck with winning, put your lighters to the sky. How could I make sense when I got millions on my mind? Coming with that bullshit.
Witaj! W tym odcinku dzisiaj jestem bez kamerki, bez niczego, ale mam dobrą wiadomość. Dzisiaj z takiego powodu myślałem, że zrobię 10 ciekawostek o mnie. A więc zaczynajmy. Pierwsza. Mam starszego brata, nazywa się Sebastian. Pozdrawiam cię. Lubię zwierzaki i mam dwa koty i jednego psa. Mój pies wabi się Odin, a koty: starszy kot Róża, młodszy Eni. Przyjaźnię się z kolegą Maxem od 5 lat. Mój ulubiony kolor to czarno-biały i niebieski. Moją pasją są motory. Mam 13 lat. Kręci mnie najbardziej nagrywanie na YouTube'a. Moi ulubioni youtuberzy jest Stu i Rezi. Robiłem sam awatara i banek. To tyle z moich 10 ciekawostek. Nie zapomnijcie dać suba, bo sub mnie wspiera. No, więc nie zapomnijcie subskrybować kanału. Dzięki, cześć!